Polski krok po kroku junior.
Dzień dobry, witam Was w przedostatnim filmiku drugiej serii lekcji z juniorem. I dzisiaj zajmiemy się ćwiczeniami, które wymagają od uczniów trochę ruchu i połączymy te ćwiczenia ruchowe z nauką odróżniania trudnych dźwięków języka polskiego, takich jak szy, sy, si, cy, ci, czy. Te ćwiczenia, które Wam dzisiaj, dzisiaj pokażę, dobrze sprawdzą się jako rozgrzewka, ale też wtedy, kiedy widzimy, że uczniowie trochę się nudzą, są już trochę zmęczeni, potrzebują ruchu, potrzebują dawki energii, albo na końcu lekcji, kiedy zostało nam parę minut i chcemy je jakoś dobrze wykorzystać. W naszym podręczniku Polski krok po kroku Junior jeden, yy, alfabet, trudne polskie dźwięki pojawiają się w lekcji jeden B i tutaj uczniowie poznają wymowę, ale też pisownię polskich liter. I przy tej okazji możemy przeprowadzić dużo ćwiczeń ruchowych, tak żeby uczniowie w atrakcyjny sposób mogli uczyć się polskiej fonetyki. Bazą naszych dzisiejszych ćwiczeń mogą być gry, które pochodzą z gier i zabaw językowych do serii Polski Krok po Kroku Junior i obydwie pojawiają się w tej lekcji. To znaczy, pierwsza gra nazywa się Alfabet i tutaj na karteczkach wypisane są słowa, najczęściej takie, które zawierają jakieś trudne dźwięki, jak dzień, dzwonić, śnieg, zielony. Albo możemy wykorzystać też grę pary minimalne, gdzie uczniowie y, uczą się rozpoznawać różnice między głoskami, na przykład si, sy, tak jak tu włosi, włosy, słysząc je w słowach, albo na przykład ci, dzi, bucik, budzik. Te słowa brzmią podobnie, ale nie są identyczne i zadaniem uczniów będzie odgadnięcie, czy te słowa są takie same, na przykład bucik, bucik, czy nie są takie same, nie są identyczne, bucik, budzik. Tę listę słów zatrzymujemy u siebie, nie pokazujemy jej uczniom, ale mówimy im identyczne słowo, proszę wstać. Nieidentyczne słowo, proszę usiąść. Na przykład kasa, kasa jest identyczne, proszę wstać. Ale kasa, kasza nie jest identyczne, proszę usiąść. Tak samo sala, szala nie jest identyczne, ale szala, szala jest identyczne, proszę wstać.
Zamiast wstawania i siadania możemy też zaproponować uczniom gesty, na przykład identyczne słowo, bijemy brawo, nieidentyczne słowo, robimy królicze uszy. Albo identyczne słowo, proszę się uśmiechnąć, nieidentyczne, zrobić smutną buźkę, smutną minkę. Możemy się też kłaniać, podskakiwać, co już nam tutaj przyjdzie do głowy. Na lekcje i do ćwiczeń ruchowych możemy też dodać trochę koloru i możemy rozdać uczniom trzy kartki. Dwie będą w takim samym kolorze, tu mam dwie niebieskie, a jedna będzie inna, na przykład czerwona. Rozdajemy każdemu z uczniów te trzy kartki i czytamy słowa, na przykład łata, łata, identyczne, ale łata, wata, nieidentyczne. Uczniowie pokazują nam kartki. Jeszcze inny przykład, bucik, bucik, identyczne, ale bucik, budzik, nieidentyczne. I te kartki możemy też rozłożyć na podłodze. Każdy uczeń ma swoje trzy kartki. Kiedy my czytamy parę słów, uczniowie muszą wskoczyć na odpowiednie kartki dwiema nogami. Na przykład takie same słowa na dwie niebieskie kartki. Różne, jedna noga na niebieskiej kartce, druga na czerwonej. Możemy też rozłożyć gdzieś, przykleić takie kartki w sali i wtedy uczniowie muszą biegać po sali, a kiedy słyszą wypowiadane przez nas słowo, przybić piątkę. Na przykład niebieska, czerwona albo niebieska, niebieska. Możemy też podzielić ich na pary i wtedy jeden z uczniów trzyma kartki, na przykład niebieską i czerwoną, i uczniowie muszą przybić mu piątkę, albo dwiema rękami ten sam kolor uderzają, albo różne kolory, w zależności od tego, jakie słowa słyszą. Do takich ćwiczeń ruchowych dobrze jest wykorzystać oczywiście piłkę i możemy powiedzieć uczniom, że nasza piłka nazywa się sz. I teraz, kiedy mówię słowo z szy, na przykład szkoła, rzucam piłkę i uczeń musi ją złapać. Ale słowo nie z szy, ale na przykład z sy, tak jak sok albo sala, nie łapiemy piłki. Świetnie, nie łapiemy piłki, ale szok, łapiemy piłkę. I to jest dobry wstęp do tego, żeby już uczniom pokazać takie konkretne dźwięki, konkretne głoski, które muszą rozpoznać, takie problematyczne w języku polskim jak sz, ś albo s. Analogicznie mamy ż, ź i z.
Możemy uczniom w najprostszej wersji rozdać takie komplety głosek, położyć na ławce i wtedy uczniowie, kiedy słyszą jakieś słowo, muszą wybrać odpowiednią głoskę i pokazać ją nam. Ale to nie wymaga dużo ruchu, a jeśli chcemy zaangażować uczniów ruchowo, możemy takie komplety głosek porozkładać po sali w kilku egzemplarzach, czytać słowo, na przykład puszczać muzykę, uczniowie biegają po sali, zatrzymujemy muzykę, mówimy słowo i uczniowie jak najszybciej muszą wskoczyć na tę głoskę, którą słyszą na początku wypowiadanego przez nas wyrazu. Na przykład mówimy cena, uczniowie wskakują na literkę głoskę c. Mówimy y, czarny na głoskę cz, ale mówimy ciemny na głoskę ci. Możemy też przygotować dużo kompletów, ale je eliminować w trakcie zadania. To znaczy kompletów jest mniej niż uczniów i zawsze ktoś z tej gry odpada. Na końcu zostaje zwycięzca, który jak najszybciej dobiegł do odpowiedniego miejsca. Zabawną wersją takiego ćwiczenia, gdzie musimy rozpoznać głoskę, jaka jest w nagłosie, jest łowienie tych głosek. Przygotowałam tutaj <laughs> takie sitko, na dole którego znajduje się magnes. I te literki głoski, które Wam pokazywałam, mają spinacze. I teraz możemy rozdać uczniom taki troszkę jak siatkę na motyle, takie sitko i uczniowie, kiedy słyszą słowo, na przykład mówimy sok, muszą złowić odpowiednią literkę na magnes. Proszę zobaczyć, ja to złapałam, potem mogą wrzucać je, ją tutaj do środka. Mówimy kolejne słowo, na przykład szok. Uczniowie łowią kolejną głoskę, szy, wrzucają do środka. Siedem, o, złowiłam si. Alternatywną wersją takiego sitka, coś co będzie łatwo przygotować, jest taka <laughs> zrobiona przeze mnie siatka na motyle. Mam tutaj taki wielorazowy woreczek na zakupy, patyk i też magnes w środku. I tak samo uczniowie mogą łowić, jest troszkę trudniej, te głoski do swojej siatki i wrzucać je. Możemy też przygotować zmiotkę i poprosić uczniów o zamiatanie na zmiotkę tych głosek, które słyszą. Na pewno będzie to dla nich atrakcyjne ćwiczenie. Takie ćwiczenia na rozpoznawanie dźwięków, na kształcenie słuchu fonematycznego sprawdzą się nie tylko w lekcji jeden B naszej książki Polski Krok po Kroku Junior, ale tak naprawdę na każdym etapie nauczania, też na wyższych poziomach, bo ćwiczenie wymowy, fonetyki jest ważne w każdym momencie nauki. To jest jednak taka rzecz, która jest troszkę zaniedbywana w trakcie kursu językowego. Mam nadzieję, że te pomysły z dzisiaj Wam się podobają.
A ja zapraszam już na ostatni filmik, który zakończy naszą drugą serię lekcji z juniorem. I będzie to zakończenie z przytupem, bo zajmiemy się ważnym tematem gramatycznym, mianowicie miejscownikiem, i pokażę Wam jeszcze jeden sposób na to, jak wprowadzać nową formę gramatyczną, tym razem nie przy okazji tekstu, nie na tekście, nie na ilustracjach, ale w kopertach. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.